Witam serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku z serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku jubilatem jest adamada dwanaście. Cześć.
Siemka.
I rozegra ze mną dwudziestotysięczną swoją bitwę w grze World of Tanks. Oczywiście przypominam, że to y, każdy gracz w zasadzie rozegrał więcej tych bitew, ale mm, to są bitwy, które, bitwy, które są tutaj y, w przebiegu służby pokazane.
No.
Nie, nie są pokazane w tej chwili bitwy y, z potyczek, z twierdz, z C W i tak dalej, i tak dalej. Więc przypuszczalnie rozegrałeś ich więcej, ale dwudziestotysięczną randomową bitwę zaraz rozegramy.
Oczywiście.
No tylko że na początku kilka głupich pytań i jedziemy z koksem. Adam, aha, jeszcze drugi jubileusz to jest trzysetna bitwa na czołgu dziesiątym średnim niemieckim E pięćdziesiąt M.
Mhm.
Dobra, czyli tak, na początku wytłumacz się, dlaczego y, grasz na niku adamada dwanaście.
Ten nick stworzył mój tata, bo jak grał w, w World of Tanks, no i teraz już nie gra i ja po prostu to konto przejąłem i ja gram teraz.
Czyli prawidłowo w rodzinie się przejmuje, w przyszłości samochód przejmiesz od taty, y, albo y, tam różne gadżety, więc y, też y, przestał tata grać, więc kontynuujesz jego przygodę.
Tak. Oczywiście. Mhm.
Y, Okej, patrząc na informatykę, na informa, na informa, infografikę, przepraszam.
Ingot, in,
Tak jest, tak jest.
infografikę. <laughs>
No to widzimy, że podobają Ci się chyba głównie niemieckie czołgi, bo prawie dziewięć tysięcy bitew na niemieckich czołgach, czyli prawie połowę bitew na niemieckich czołgach.
Tak.
Jak to wygląda teraz? Czy może to twój tata grał na tych niemieckich, czy też niemieckie czołgi to są twoje ulubione?
Tak, moje czołgi to są właśnie niemieckie. Prawie y, mojego taty był ulubiony Ferdynand. Prawie wszystkie bitwy tam zagrał na nim. osiemset tam jest.
Mhm.
On, on, on grał z Ferdkiem cały czas, no i teraz już stoi dalej, ale już, już nie gra.
Mhm. A twój? Ulubione?
Y, to jest właśnie E pięćdziesiąt M, Tygrys pierwszy i T dwadzieścia dziewięć.
Mhm. Tak jest, czyli bardzo dobre pojazdy.
Mhm.
Dobra, nie będziemy tutaj już gadać, przedłużać. Bierzemy czołgi do bitwy, tylko muszę znaleźć swojego E pięćdziesiąt M. Gdzie on jest? Tutaj chyba. Tak jest, E pięćdziesiąt M. Ja nim gram bardzo, bardzo rzadko, więc cieszę się, że będę mógł nim zagrać.
Mhm.
Słuchaj, to teraz skup się, gramy normalnie, już nie myśl o nagrywaniu, po prostu gramy zwykły plutonik.
Dobrze.
Jak wyjdzie, tak wyjdzie, tylko tak informuję, że niestety mm, wychodzi nie najlepiej, <laughs> ale może nam wyjdzie dobrze.
Tragedia. No.
Trzy artylerie.
Nie, nie ma za bardzo tych ciężkich.
Nie ma za bardzo ciężkich. Wiesz co?
Może pojedziemy na lewo, albo...
Ja... Na lewo, ja proponuję na lewo, ja proponuję na lewo, tylko że przed wjazdem na lewo yy, zobaczmy, czy lighty nie jadą przypadkiem na środek i, i tak delikatnie można przycelować yy, działem na ten wjazd na klasztor, yy, tak żeby yy, móc tam ustrzelić jakiegoś lighta lub meda, a później pojedziemy na lewo.
Mhm. Mhm. Dobrze. Mhm. Okej.
Jak widać, lighty jadą. Dobra, no to teraz tutaj działo przycelowane. Aha, nie mam tundry, muszę jechać bliżej.
Ja też. <laughs>
Ładne kombo, widziałeś?
Widziałem.
No i teraz zrobiliśmy delikatną przewagę naszym czołgom. Te dwa strzały spowodowały, że nasze czołgi zdobyły heala. No i możemy teraz spokojnie jechać.
Górą czy tam dołem jedziemy?
Aha, ku, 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 mogliśmy dłużej być tam.
Właśnie.
My god, patrz co tam pojechały, dziesiąte tiery.
Jezu.
O shit. No, powiem ci, że nie za dobrze. Nie wiedziałem, że dziesiąty tier tam pojedzie.
Ja też nie wiedziałem.
Nie trafiłem w niego, cholewcia.
Może będzie bicie z tego.
<laughs> Dobra, te baczaty trzeba rozwalić, a później...
Tak, chodź na te, te. Potem sto dwadzieścia już ginie.
Dobra. A później coś wykombinujemy. Ja dopiero wjeżdżam, moment. Zaraz ci pomogę. Dobra, te czołgi chyba zaraz będą zniszczone. Można na tarana wjechać.
Ta lorka, lorka.
Dobra, sayonara.
O, Arta... Arta strzeliła.
Ar Arta K D. Dobra, teraz tak, pytanie, czy...
Yy, tak, tak.
Hmm, co by tu zrobić? Obiekt wjeżdża na heala. Tak się zastanawiam. <laughs> Czy te deki... A, jest!
O, jest, jest!
Jest, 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 jedziemy, jedziemy!
Kurde, bo damage wezmę. O Jezu.
O Jezus Maria. O Ma... Maria Magdalena.
Ty bacza, bacza.
Bi! A zasłoniłem ci, tak?
Nie, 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 trafiłem go. Mm.
Tylko żeby Ar- Arta nas tu K D nie jebła. Dobra. <laughs>
Aj, byłeś pierwszy.
No wiem, no, mam szybsze palce.
Tak.
Mm, wiesz co? Ja... Rób co chcesz. Ja nie chcę też, żebyś się sugerował moim zdaniem, bo na razie moje zdanie jest yy, kiepskie.
Dobra, dobra.
O kurde, Arta K D. Yy, ja tam jadę tego batchata rozpieprzyć i tyle. Później sklasz, sklasz...
Oj, tam wbijamy tam.
No wbijamy, wbijamy, no, no wbijamy.
Buta tam.
Tylko ich T D-ki będą kampić, więc y, trzeba uważać.
Mhm.
Oj, zjechał, zjechał, zjechał.
Zjeżdża, zjeżdża. Grill tam poluje. Niszczy się?
Ucieka.
O kurde. Ładuj, ładuj! Jest.
Dobra, ja go tu tak trochę staraniłem, żeby cię nie pieprznął. Dobra, no to zostały nam artylerie.
Oh my.
Co się stało?
Jestem na gąsce, nie ma naprawiarki. Warto już strzelić, zaraz i będzie.
O, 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 Udes.
O! A gdzie jest?
Yy, wiesz co, powiem ci, że yy, no gdzieś kampi, no przypuszczalnie... O, tam kampi.
O! Dobra. Już koło.
Znaczy bitwa wygrana, tylko mógłbyś mnie pomścić, ja bym był bardzo wdzięczny tobie. O, niestety. Dobra, to Arta też mnie biła, pomści mnie. Ale traf coś.
Aj, aj, aj.
O, już chyba nic nie pieprzniesz.
Gdzie jest ta trzecia?
Jest.
Hmm. Szybko.
Klepnij ją. Dobra.
Jest. No, może tak.
Nie za dobrze, bo y, oczywiście dobrze jest, jak się robi przynajmniej cztery tysiące obrażeń, a
No ja mam dwa dziewięćset, to spoko.
no, czyli jest ok. Y, fajny czołg.
Hmm. Bardzo. I pancerz, i mobilność.
Tak jest.
I działo.
Tak jest. A więc już tylko tak zerkniemy na koniec. Dwudziestotysięczna bitwa rozegrana. No i jeszcze tak wam pokażę, że była to trzysetna bitwa na E pięćdziesiąt M. Tak jest. Widzę, że najlepszy wynik miałeś prawie siedem tysięcy obrażeń, czyli nieźle.
No, no.
Dobra, Adam, znaczy nie Adam, <laughs> bo na imię, jak masz?
Radek mam na imię, ale wszyscy mnie, wszyscy mnie nazywają Adaś w klanie tam.
Mhm, mhm. Dobra, ja myślę, że to wszystko. Tradycyjnie na koniec może miałbyś ochotę coś dopowiedzieć lub kogoś pozdrowić.
No to ja bym pozdrowił serdecznie moich kumpli, starą ekipę z, z poprzednich klanów i w tym też, czyli Nefariusa, Papę, Grispena, Przema i pozdrawiam jeszcze moich kumpli z klasy, oni wiedzą kto. No, to to wszystko. I jeszcze Exosena, Marcina i Grubsona.
Tak, tak jest. Przyłączam się do pozdrowień. Dziękuję za wspólną bitwę, dziękuję za uwagę. No i cóż, do zobaczenia. Wesołych świąt.
Dziękuję. Nawzajem.